Jesteśmy pod dworem w Łuczanowicach, barokowo-klasycystycznym w Krakowie przy ulicy Mycelskiego 11 w Łuczanowicach. To jeden z mało znanych, a ciekawych obiektów wschodniego Krakowa związany z rodem Żeleńskich i Kalwinami. Obiekt dziś raczej straszy niż zachęca do zwiedzania, ale warto to miejsce zobaczyć ze względu na otaczający go park w stylu angielskim, który przetrwał od XVII, XVIII i XIX wieku po dzień dzisiejszy. Trochę historii. Dwór w Łuczanowicach został wybudowany przez Marcjana Żeleńskiego w 1787 roku. On też tutaj wybudował grobowiec dla swoich przodków i w kaplicy, która jest przekształcona teraz na rzymskokatolicką, w krypcie znajdowały się szczątki potomków Żeleńskich, którzy władali tą miejscowością przez ponad 250 lat. Później szczątki zostały przeniesione na cmentarz ewangelicko-augsburski, którym zawiaduje w tym momencie parafia z Krakowa ewangelicko-augsburska. Ale wracajmy tutaj do barokowo-klasycystycznego obiektu, który pozostał po dzień dzisiejszy. Obiekt ten był zaprojektowany przez znanego architekta Tadeusza Stryjeńskiego w 1902 roku i do dnia dzisiejszego pozostał w takim samym stanie. Obiekt jest przeznaczony dzisiaj właśnie na dole ma kaplicę rzymskokatolicką. Obok jest klub Stowarzyszenia Centrum Młodzieżowego, a na górze znajdują się jeszcze mieszkania. Zachował się tylko ten dwór z XIX wieku, gdyż modrzewiowy dwór, który Marcjan Żeleński wybudował obok, niestety spłonął i w 1953 roku rozebrano go ze względu na bardzo zły stan techniczny. Także pozostałości po bocznej odnodze dworu niestety nie zachowały się. W tym momencie można oglądać tylko dwór, który jest z XIX wieku i można także przyjechać oglądnąć park w stylu angielskim, gdzie pozostały drzewostan zachęca do licznych spacerów.